Cześć kochani, nie wiem, czy znacie bajki Ignacego Krasickiego, ale jeśli nie, to chciałabym Wam dzisiaj przeczytać bajkę na czasie Człowiek i zdrowie. Dedykuję tą bajkę wszystkim tym, którzy pomimo tego, że są przeziębieni czy chorzy, chodzą do pracy, co mam nadzieję w dzisiejszych czasach pandemicznych się nie zdarza. Posłuchajcie. W jedną drogę szli razem i człowiek, i zdrowie. Na początku biegł człowiek. Towarzysz mu powie: nie spiesz się, bo ustaniesz. Biegł jeszcze tym bardziej, widząc zdrowie, że jego towarzystwem gardzi, szło za nim, ale zwolna. Przyszli na pół drogi, aż człowiek, że z początku nadwyrężył nogi, zelżył kroku na środku. Za jego rozkazem przybliżyło się zdrowie. I odtąd szli razem. Coraz człowiek ustawał, mając w pogotowiu, zbliżył się. Iść nie mogę, prowadź mnie, rzekł zdrowiu. Było mnie zrazu słuchać? Natenczas mu rzekło. Chciał człowiek odpowiedzieć, lecz zdrowie uciekło. Miłego dnia, kochani. Pozdrawiam, Margarita Nowakowska.